Cześć, ja jestem Kamil, a to jest piąty odcinek serii Zagrajmy w Uncharted 2 Pośród Złodziei. Kontynuujemy rozdział szósty pod tytułem Ciężkie czasy.
Można wejść inaczej?
Nie stąd.
Kurde. Tędy.
Bardzo zmyślne.
Dobra, wszedłem!
Oh shit.
O cholera.
Czy to nie jest przesada?
Tędy.
Dobra, jakoś się udało.
O! Cóż, to było nieprzyjemne.
Chyba trafili w generator. Pomóż mi. Jeszcze trochę!
Nate, ruszaj!
Niedobrze. Muszę naprawić zasilanie, żeby cię wydostać. Dasz sobie radę?
Tak. Szkoda, że nie wzięłam nic do czytania.
Wydaje mi się, że bezpiecznik jest na najwyższym piętrze. Zaczekaj, zajmę się tym.
A ona ma jakiś inny wybór.
Super. Wysiadł prąd i dziewczynę uwięziło. Na Boga miłego, jak za rogiem będą zombie.
Nawet nie przypominaj o zombie. To jeszcze nie czasy The Last of Us. <laughs> No przypomnę, że Uncharted wyszło przed The Last of Us. Muszę przyznać, że to ładnie jest. Mówię, ta gra ma swoje plusy. Ale do tych plusów fabuła nie należy. Czy fabuła dobra, ale jakoś nie podeszła do gustu.
Podejdzie tu? Ten podejdzie też. Chyba. Przyszedł ładnie. Dobra, rewolwera nie bierzemy. Fajna mikrofala.
Na razie.
To było śmieszne. Dobrze pamiętam, że tu sekrecik był? Nie był. Dobra.
Jesteś mój!
Czyli tędy jeszcze nie idziemy. Aha. Mamy wybór?
Przeszukać cały teren.
A tam jest sekrecik.
Gdzie on się podział?
<laughs> Dobra. Urna z dynastii Yuan. Aż tak małe te urny były? Są debilami.
Gdzie on się...
Pięknie.
O to mi chodziło.
Chwila, nie kało. Nie chcę strzelby.
Widzę go! O, strzyżenie i golenie w dwóch partiach.
Dobra. Nie pomyliłem przycisków. To sukces. <laughs> Zawsze te przyciski mylę. Mówię ci, ja klikam L1, to wyrzucam granat, a jak R1 to przeładowuję. Nie będę tego komentował.
Tam jest! To koniec! O mój Boże!
Dobra.
Nate? Nie zapomniałeś, aby o mnie?
Tak, chciałem zapomnieć.
Mam go.
Chciałem bardzo zapomnieć o twoim istnieniu, wiesz? <laughs> Chciałem odruchowo zapisać, ale zapomniałem,
Bogu, dzięki.
Już prawie jesteśmy, chodź.
że tu zapisy nie działają.
Poszła!
Tutaj się liczą tylko checkpointy.
Coś za dobrze się bawisz, wiesz?
<laughs> Hej, patrzcie! Marko!
Serio?
No chodź!
Nie.
Marko!
Polo.
Ryba bez wody!
Strasznie nieprofesjonalny jesteś.
Chciałem jeszcze powiedzieć, że jak się wejdzie do basenu, to się dostaje achievement. No ja ten achievement już zdobyłem, więc się nie dziwcie, że nie dostałem. No chodź. No chodź, woda ciepła. Gdzie mamy iść?
Dobra, tędy.
I znowu wspinaczka.
Tak, tak to zwykle bywa.
A później strzelanka. Naprawdę, to jest jeden z minusów Uncharted 2. Za dużo strzelania jest. Się boję, że spadnę. Ja mówię jeden z minusów Uncharted 2, bo jeden jest najważniejszy, jest za mało Sully'ego. A Sully to gigachad. <laughs>
No, to jesteśmy.
Musimy jeszcze znaleźć właściwą świątynię.
Łatwiej powiedzieć niż zrobić.
Co ty nie powiesz? Może się da. O, bingo. Oto ona.
To jest ta.
Ta, na pewno.
Ta w samym środku strzelaniny i eksplozji.
Au! Mamy farta.
Nate, właśnie tam Lazarewicz rozbił obóz. Liczyłam na to, że udamy się w przeciwną stronę.
Rozpaczliwe czasy, prawda?
Widziano Drake'a w sektorze 18.
Cholera. Jak myślisz, jesteśmy w XIX?
Przeszukać miasto, znaleźć go i wykończyć.
Sukin syn. Dobra, ruszamy.
Chodź, Nate, musimy iść!
Tego się obawiałem. <laughs> Teraz
Cholera, jak się mamy przedostać? Boże, uważaj na siebie.
taki mały spoiler, będzie etap, którego nie znoszę. No właśnie.
Mam cię! Daj mi rękę!
Idź!
Tak, będziemy się bić z helikopterem.
Jezu. Kto wymyślił etap z helikopterem? Aż mi się przypomina Devil May Cry 2. Znaczy no... Ja tu nie porównuję krapa do gry, do Uncharted. Ale tutaj przynajmniej walka z helikopterem jest znośna.
Tutaj!
Jest...
Wstawaj, Nate. Nic ci nie jest?
Jezu.
Świetnie, naprawdę.
Nienawidzę tego etapu.
Okej. Stosuj tego!
O nie, nie, tylko nie windy.
Racja!
Nie ma windy. Bo co, bo nie ma windy? <laughs> Nie ma windy. Ja pier...
Okej. Co oni u licha robią?
Oj, niedobrze.
O cholera.
Co to kur...
Pali się!
Cholera!
Skąd oni się biorą?
Skacz! Prawie nas tam pogrzebało.
Ech, ale później jest jeszcze gorzej.
Tędy, chodź!
Dlatego raczej po Uncharted 2 nie będzie Uncharted 3.
Chyba trafiliśmy na martwy sezon, co?
Ha, ha, chodź.
Nie będzie Uncharted 3 po dwójce, bo bym chciał odpocząć od Uncharted. O, właśnie taką ciekawą grę, którą mogę zrobić. Nazywa się Valiant Hearts The Great War. Cudowna gra. Bardzo dobra.
Padać!
Czy mi była... Kałach mi spadł.
Most, super!
Ta, opowiedz mi o tym. Powstańcy przechodzą po nim z dachu na dach.
Ale mamy farta. Super.
O właśnie. Lepiej wziąć...
Chowa się, wykurzyć go!
Moim zdaniem najlepiej wziąć teraz Hammera.
Leci! Uciekać! O mój Boże!
Nate, uważaj!
Wow! On się łatwo nie poddaje! Padnij! Ech.
Dlatego wolałem Hammera wziąć.
O to mi właśnie chodzi!
Pierdzielę ten etap. Ten etap jest okropny. Ja tu zaraz zginę.
Idzie na dół! A!
Dobra, opuść most.
Przepraszam, że się nie odzywałem, bo chciałem się skupić.
Nie!
No gdzie ja mam iść? No przecież skoczyłem tutaj. Dobra. Pierwszy najgorszy, kolejny najgorszy etap za nami. A uwierzcie mi, będzie kilka.
Przewód, to nasza przepustka na dół. Dawaj, dawaj!
Dobra, dobra.
A! A! Cholera!
Nic ci nie jest?
O Jezu, jak boli.
Jakim... Ja się dziwię, jakim cudem on przeżył.
Znajdę inną drogę.
Dobra.
Kiedyś kolejny rozdział się zacznie? Ja mówię, wracając do tematu, że jeden z najgorszych etapów, czy kolejny, to później będą jeszcze gorsze. Naprawdę ten etap z helikopterem jest beznadziejny. Ja się dziwię, że go za pierwszym zrobiłem.
Hej, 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 nie strzelaj!
Hej! Nate? Co tu robisz do cholery?
Elena?
Jeff, nie!
Chwila! Znasz tego gościa?
Tak. To jest Drake.
Aha. Wybacz.
Więc? Co robisz pośród tego zamieszania? Splądrujesz kilka świątyń? Ograbisz muzeum?
Też się cieszę, że cię widzę. Pewnie jesteś na jakiejś szlachetnej krucjacie, prawda?
Właściwie to tropimy zbrodniarza wojennego. Zorana Lazarewicza. Słyszałeś o nim?
A to nie robota dla NATO?
Oni sądzą, że nie żyje. Zginął podczas jednego z nalotów.
O, a wy udowodnicie, że jest inaczej.
Wiesz co? Ten gość to prawdziwy potwór. Mówimy o torturach, okaleczeniach, zbiorowych egzekucjach. Ale widzisz, on teraz planuje coś nowego. Ale dlaczego tutaj? Po co wywraca to miasto do góry nogami? Wiecie, to po prostu nie ma sensu. O, nie. Powiedz, że nie masz z tym nic wspólnego.
<laughs> To niedorzeczne.
O, jesteś, Nate. Chyba ich zgubiłam.
Hej, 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 spokojnie, spokojnie. Chloe, to dziennikarze.
Cóż, musimy iść dalej, jeśli chcemy być o krok przed Lazarewiczem, więc...
O, rany, Nate!
Hej, chwila, chwila. Nie wyciągaj pochopnych wniosków, Elena.
<laughs> Przepraszam. Czy dobrze czuję, że coś was łączyło?
O, Elena Fisher. Model z ostatniego roku.
Haha, jakie to urocze.
No.
Ta.
<laughs>
Nie, nie. Cieszę się, że cię to bawi.
No, po prostu nigdy nie pasowałeś mi do białego chleba i drewnianych płotów, to wszystko.
Jest twardsza niż wygląda. Dziękuję.
Aha.
A,
Och, co?
złamała ci serce.
Och, proszę.
<laughs> Zrobiła to, prawda?
Wiesz co? A może ja złamałem jej serce?
Oczywiście, Kasanowo. Musimy już ruszać.
Zaczekaj. Oni idą z nami.
Chyba nie mówisz poważnie.
Poważnie, nie mogę zostawić ich w samym środku tego bajzlu.
Będą nas opóźniać, a jeśli nas złapią, jeśli Lazarewicz złapie nas razem...
Chloe. Nie, nie zostawię ich.
Nie musisz zawsze zgrywać cholernego bohatera. Nate! Po prostu tańcz z tym, kto cię zabrał, dobrze?
Tak, rozumiem. Ale i tak idą z nami.
Nie trzeba nas ratować, Nate.
Dziękuję.
Chyba powinnaś to przemyśleć.
Cholera. W nogi!
Mam coś dla was! Uważaj!
No i co teraz?
Nareszcie rozdział 7. O! Skarbik. Znoszony wisiorek. Okej. Ale dobra. Ja myślę, że możemy już skończyć. Znaczy, no wiem, że odcinek jest krótki, ale spokojnie, to nie będzie tak, że jeden rozdział, że jeden odcinek, jeden rozdział. Ale cóż. Więc co, no mam nadzieję, że się wam podobało. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Uncharted 2 Pośród Złodziei.